Kapitan Kloss. Zeszyt ósmy. Cafe Rose. Wiosną tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku hitlerowski kontrwywiad ustalił, że ściśle tajne informacje przedostają się za pośrednictwem którejś z niemieckich placówek zagranicznych do wiadomości Anglików. Berlin. Główny Urząd Bezpieczeństwa Rzeszy. Gabinet Sturmbannführera Ressmana, kierownika wydziału zajmującego się kontrwywiadem. Musimy ustalić, którędy przeciekają informacje. Mam pewien plan, Herr Sturmbannführer. Proponuję nadać do podejrzanych placówek kilka fałszywych informacji. Dzięki naszej agenturze w Londynie dowiemy się, którą z nich przejęła Intelligence Service. Zgoda. Kiedy będzie pan miał wynik testu? W ciągu tygodnia. Tydzień później w Głównym Urzędzie Bezpieczeństwa Rzeszy. Jest już wynik, Herr Sturmbannführer. Agent brytyjski działa w Stambule. Cenna informacja. Dziękuję. Zajmę się tą sprawą osobiście. W Warszawie w swoim mieszkaniu Kloss odbiera telefon. Pułkownik Rainer wzywa pana Oberleutnanta. Będę za pół godziny. Gabinet Rainera w gmachu Abwehry. Daję panu do dyspozycji jednego z moich najinteligentniejszych oficerów. Sprawdziłem jego akta personalne. Wszystko jest w porządku. Zna języki, ma za sobą kilka sukcesów, ale misja, którą chcę mu powierzyć, ma szczególny charakter. Oberleutnant Kloss melduje się na rozkaz. Zostawi nas pan samych, pułkowniku? Jak pan sobie życzy, Herr Sturmbannführer. Po wyjściu Rainera. Nosił pan już kiedyś smoking lub frak? Zdarzało mi się. Nagle Ressman chlusta zawartością z kieliszka w twarz Klossa. Broń się! Puść! Proszę mi wybaczyć. Musiałem pana poddać próbie. Zadanie, jakie chcemy panu powierzyć, wymaga również szybkiego refleksu. Czy zdałem ten egzamin? O tak. Omal mi pan nie skręcił karku. Pojedzie pan jeszcze dziś do Stambułu. Podejrzewamy, że działa tam w naszym konsulacie agent angielski. Pana zadaniem jest wykrycie i zdemaskowanie tej osoby. Raporty proszę kierować bezpośrednio do mnie, do Berlina. Spotkamy się jeszcze na dworcu. Po wyjściu z gmachu Abwehry Kloss postanowił natychmiast zatelefonować.
Wnętrze sklepu zegarmistrzowskiego. Zegarmistrz jest członkiem ruchu oporu, łącznikiem pomiędzy Klossem a centralą. Dostałem rozkaz wyjazdu do Turcji. Porozum się jak najszybciej z centralą. Niech podadzą miejsce kontaktu w Stambule. Czekam na wiadomość na peronie dworca głównego. Podjazd o godzinie dwudziestej trzeciej trzydzieści. Przyślę ci kogoś na dworzec. Czekaj. Jakie hasło obowiązuje w tym miesiącu? Teodor, powodzenia. Kloss na dworcu głównym. Proszę zanieść walizkę do przedziału pierwszej klasy pociągu jadącego do Sofii. Służę szanownemu panu. Przed budynkiem dworca głównego wysiada z samochodu Resman. Wygląda pan jak prawdziwy turysta, Herr Oberleutnant. Nie zapomniał pan nawet o kamerze. To specjalny typ kamery. Widzę, że traktuje pan sprawę poważnie. To dobrze. Uprzedzam, że będzie pan zdany wyłącznie na siebie. Od dawna jestem zdany wyłącznie na siebie. Będę o tym pamiętał, Herr Sturmbannführer. Wewnątrz jest pański paszport służbowy. Od tej chwili jest pan przedstawicielem Ministerstwa Gospodarki Rzeszy, specjalistą od handlu jutą. Niech pan już idzie na peron. Życzę powodzenia. Dziękuję. Żegnam pana, Herr Sturmbannführer. Dlaczego nikt się nie zjawił? Co się stało? Pociąg odjeżdża za siedem minut. Co z łącznikiem? W sklepie zegarmistrza. Miałem wiadomość, że wyszedł przed pół godziną. To gazeciarz. Na mieście łapanki. Może jedzie okrężną drogą. Łącznik gazeciarz jedzie uczepiony na stopniu tramwaju. Patrzcie, jak się rozpycha. Już ja bym cię nauczyła szacunku dla starszych. Pociąg pośpieszny do Sofii przez Kraków, Bratysławę, Budapeszt odjeżdża z toru przy peronie. Pociąg już rusza. Co się stało z łącznikiem? Proszę wsiadać, proszę wsiadać. W ostatniej chwili. Cafe Rose! Cafe Rose! Kloss w przedziale pociągu jest sam. Na czele niemieckiego konsulatu w Stambule stoi konsul Grandel, wieloletni pracownik hitlerowskiej służby dyplomatycznej. Do tajnych akt mają poza nim dostęp radca handlowy Witte, Elza von Tilden, sekretarka i prawa ręka konsula, Bates, attaché do spraw politycznych oraz Peters, oficjalny szofer konsula, a faktycznie szef służby bezpieczeństwa.
Które z nich pracuje dla Anglików? Muszę chronić agenta sojuszników, a Resmanowi dać na pożarcie kogoś innego. Kloss drze papiery i wyrzuca przez okno. Dworzec w Sofii. Pociąg do Stambułu odchodzi za czternaście minut. Pociąg przejechał granicę turecką. Kontrola dokumentów. Proszę dokumenty. Doktor Kloss z Ministerstwa Gospodarki Rzeszy. Ma pan wizę pobytową tylko na tydzień. Zgadza się. Nadaj depeszę do Stambułu. Niech mają na oku tego doktora Klossa. Tak jest. W Stambule sam się nim zajmę. Dworzec w Stambule. Ustalcie, gdzie się zatrzyma i meldujcie codziennie o tym, co robi. Zrobi się. Kloss przed postojem taksówek. W momencie, gdy Kloss wsiada do taksówki, uliczny fotograf robi mu zdjęcie. Szanowny pan życzy sobie zdjęcie pamiątkowe? Dziękuję, nie trzeba. Proszę zawieźć mnie do cichego i niezbyt drogiego hotelu. Polecam Hotel Orient. Jedź za tą taksówką i nie zgub jej z oczu. Kloss po rozpakowaniu się w pokoju zszedł do recepcji. Czy zadowolony jest pan z pokoju, doktorze? Owszem, proszę o książkę telefoniczną. Jeżeli potrzebuje pan numer niemieckiego konsulatu, służę. Dziękuję, poradzę sobie. Tymczasem człowiek, który śledzi Klossa, składa swój pierwszy meldunek. Zatrzymał się w hotelu Orient, pokój trzynaście. Jeszcze nie wyszedł. Mam go na oku, właśnie przegląda książkę telefoniczną w recepcji. W konsulacie niemieckim w Stambule konsul Grandel wezwał do siebie Elzę von Tilden i radcę Wittego. Moi państwo, dostałem właśnie szyfrówkę z Berlina. Przyjeżdża do nas doktor Kloss z Ministerstwa Gospodarki Rzeszy. Proszę się z nim zająć jak najgościnniej. Pan radco będzie dbał o wygody i rozrywki naszego gościa i oczywiście udzieli mu pan wszelkich informacji, które go będą interesowały. Tak jest, panie konsulu. Myśli pan, że Ministerstwo Gospodarki ma jakieś zastrzeżenia do mojej pracy? Nic więcej nie wiem, drogi radco. Nie pytam dlatego, żebym się czegoś obawiał. Oczywiście zajmę się doktorem Klossem. W sekretariacie panny von Tilden. Po cóż u diabła Berlin przysyła tego Klossa? Czyżby się pan naprawdę obawiał naszego gościa? Kloss wyszedł z hotelu z zamiarem udania się do Cafe Rose. Nie wie, że jest śledzony. W szybie wystawowej Kloss zauważył śledzącego go mężczyznę. A więc jestem pilnowany. Ciekawe z czyjego polecenia. Trzeba będzie go zgubić. Kloss udał się do dzielnicy targowej.
Do mecenasa Christopulisa, Greka mieszkającego stale w Stambule, przyszedł mężczyzna, który na ulicy zrobił zdjęcie Klossowi. Czy przyniosłeś pełny komplet? Pan mecenas dostaje dokładnie to samo, co komisarz policji. Zrobiłem po dwie odbitki. Gdyby twój komisarz dał ci jeszcze jakieś zadanie w związku z tym panem, to nie zapominaj o mnie. Jak dotąd współpraca ze mną ci się opłaca, prawda? Nie narzekam, panie mecenasie. Mówi Christopulis, powiedz swemu panu, że mam pełny komplet zdjęć, które go interesowały. W godzinę później przyszedł pan radca Witte. Proś, proś, natychmiast. Ma pan niewesołą minę, drogi radco. Czyżby sprowadzały pana do mnie jakieś kłopoty? Zgadł pan. Berlin przysłał tu niejakiego doktora Klossa. Boję się inspekcji. Transport manganu, na którym pan też się nieźle obłowił, musiał wydać im się zbyt kosztowny. Obaj się obłowiliśmy, więc obaj musimy znaleźć jakieś wyjście. Allah zsyła kłopoty, Allah od nich uwalnia. Powiada pan, że ten wysłannik Ministerstwa Gospodarki nazywa się Kloss? To ciekawe. Czyżby pan coś już o nim wiedział, mecenasie? Tymczasem Kloss usiłuje zgubić śledzącego go mężczyznę. Kloss w sklepie z dywanami. Korzystając z nieuwagi tajniaka, Kloss wymknął się ze sklepu. To jest nocny lokal, teraz zamknięte. Chcę mówić z właścicielem. Przysyła mnie mój przyjaciel Teodor. Ja jestem właścicielką, nazywam się Rose. Witam cię J dwadzieścia trzy. Centrala zawiadomiła mnie, że się zgłosisz. Udzielimy ci wszelkiej pomocy, jakiej zażądasz. Pracownicy niemieckiego konsulatu są stałymi gośćmi klubu. Myślę, że cię tu wprowadzą. Spróbuję się dowiedzieć jak najwięcej. Myślę, że wkrótce będę miała informację, która cię zainteresuje. Czy mogłabyś poznać mnie z szefem miejscowej siatki? Szef jest bardzo ostrożny. Kontaktować się z nim będziesz tylko przeze mnie. Pojutrze w konsulacie odbędzie się przyjęcie, na które z pewnością zostanę zaproszona. Tam się spotkamy. Mam nadzieję, że wcześniej zostanę członkiem tego klubu. Gabinet konsula Grandela. Czy wszystko przygotowane do niedzielnego przyjęcia? Tak jest, panie konsulu. Przyszedł pan doktor Kloss. Niech wejdzie. Miło mi pana powitać, doktorze Kloss. Radca Witte zajmie się panem, a ja zapraszam na niedzielne przyjęcie. Ach, więc to pan radca Witte, który załatwił tak ważną dla naszej gospodarki dostawę manganu. Zawsze do usług.
W gabinecie radcy Wittego. Tu jest cała dokumentacja, wszystkie papiery w idealnym porządku. Nie mamy żadnych tajemnic przed przedstawicielem Ministerstwa Gospodarki. Dziękuję. Zajmę się tym jutro, a teraz niech mi pan doradzi, gdzie samotny mężczyzna może spędzić miły wieczór w tym mieście. Z radością, doktorze. Moim zadaniem jest uprzyjemnić panu pobyt. Polecam nasz klub. Nazywa się Cafe Rose. Dam panu adres. Pozna pan tam miłych ludzi i zabawi się. Tego samego wieczoru w Cafe Rose Witte i Christopulis czekają na Klossa. Zaprosiłem go, zaraz tu będzie. Od razu na wstępie wspomniał o tym transporcie manganu. A więc trzeba się z nim podzielić. Jeszcze i tak sporo dla pana zostanie. Przecież nie mogę mu tak po prostu zaproponować łapówki. Allah zabrania picia. Allah zabrania palenia. Czego jeszcze Allah zabrania? Hazardu, Witte. Niech pan przegra do niego w karty. Kloss przyszedł do Cafe Rose. Jest pan genialny, Christopulis. O, nasz gość właśnie przyszedł. Jak już będę siedziała z nimi przy stoliku, ty zatelefonujesz do radcy Wittego i powiesz mu tylko jedno zdanie. Zapamiętałeś je? Pamiętam doskonale, bądź spokojny. Pozwoli pani sobie przedstawić doktora Klossa, który właśnie przyjechał z Berlina. Cieszę się, że pana poznałam, doktorze. Mam nadzieję, że przyjdzie pani w niedzielę do konsulatu na przyjęcie. Proszę podziękować panu konsulowi za zaproszenie. To zaszczyt dla mnie. Przyjdę na pewno. Telefon do pana radcy. Do mnie? Nikomu przecież nie mówiłem, dokąd się wybieram dziś wieczorem. Dziwne. Radca Witte? Chciałam pana uprzedzić, że wiemy, do kogo należy konto jeden piętnaście trzynaście trzydzieści cztery w Banku Centralnym. Kto? Kto mówi? Strasznie pan zbladł, panie radco. Jakaś zła wiadomość? Nie, nie, to jakaś pomyłka. Proponuję przejście do sali karcianej. Gra pan w pokera, doktorze Kloss? Chętnie zagram. Wszystko, co robię, to nieustanna gra w pokera. Komenda tureckiej Policji Politycznej. Gabinet komisarza. Wyszedł z hotelu, potem na chwilę straciłem go z oczu na targu, ale w godzinę później miałem wiadomość, że wszedł do niemieckiego konsulatu. W tej chwili gra w pokera w Cafe Rose. Nie spuszczajcie go z oczu, muszę wiedzieć, co to za ptaszek. W Cafe Rose trwa poker. Kloss wygrywa. Dopisuję panu szczęście, doktorze. Radca przegrał już masę pieniędzy. Ile kart pan kupuje? Dwie, proszę. Oni wyraźnie starają się do mnie przegrać. Co to znaczy? Zrobię im kawał.
Daję sto i jeszcze sto. Przebijam. Ja także. Podwajam stawkę. Szczęście się od pana odwróciło, doktorze. Stracił pan całą wygraną i jeszcze musi pan dopłacić. Tak to już bywa ze szczęściem. Dziękuję panom za miły wieczór. Może się jeszcze kiedyś odegram. Źle się stało. Miałem mu dać wygrać, a tymczasem oskubaliśmy go do czysta. Nie ma powodu do zmartwienia. Jest teraz bez pieniędzy i potrzebny mu będzie przyjaciel, który zaofiaruje pożyczkę. Pan Witte będzie tym przyjacielem. Przy barze w Cafe Rose. Podobno przegrałeś kupę forsy. Zrobiłem to celowo. Wiadomość szybko się rozejrzy i Anglicy nie przepuszczą takiej okazji. Za pośrednictwem swojego człowieka z konsulatu zaproponują mi pożyczkę. W ten sposób dowiem się, kto dla nich pracuje i będę go chronił. A Resman dostanie kogoś innego. Odchodzę. Nie powinni nas teraz razem widzieć. W niedzielę na przyjęciu dostaniesz ode mnie coś, co cię zainteresuje. Będę czekała w altance w ogrodzie. Kloss wezwał do swego pokoju recepcjonistę. Pan mnie wzywał? Już dwukrotnie ktoś przeszukiwał moje rzeczy. Jeśli jeszcze raz coś takiego zauważę, wyprowadzę się stąd. Wychodzę teraz na przyjęcie. Nie będzie mnie przez kilka godzin. Proszę zwrócić uwagę na mój pokój. Zapewniam pana, że to się więcej nie powtórzy. W konsulacie niemieckim. Radcę Wittego i pannę von Tilden już pan poznał. Niestety, nasz attaché, Bates, jest chory na żółtaczkę. Od miesiąca leży w szpitalu. Panna Elza zajmie się panem podczas dzisiejszego wieczoru. A więc Batesa trzeba wyeliminować. Pozostają tylko oni, no i szofer Peters. Które z nich pracuje dla Anglików? Prawie wszyscy są już w ogrodzie. Chodźmy tam, pozna pan naszych gości. W ogrodzie. Kloss poznaje księcia Mżawanadze. Doktor Kloss z Ministerstwa Gospodarki Rzeszy. Książę Mżawanadze, jedyny pretendent do tronu carów gruzińskich, któremu nasz Führer obiecał pomoc w odzyskaniu cesarstwa. Człowiek, który rzuca nożem, jest sługą księcia. Miło mi pana powitać, doktorze. Ciekaw jestem wieści z Berlina. A jeżeli chodzi o Pauliego, to nie tylko sługa, ale i wierny przyjaciel. Wobec tego nie chciałbym być wrogiem księcia. A może zostanie pan moim przyjacielem, doktorze Kloss? W tym samym czasie w oddalonej części ogrodu w altance Rose czeka na Klossa. Nagle Ra- ratunku! Przyjęcie trwa. Przykro mi, doktorze, z powodu wczorajszego wieczoru. Domyślam się, że jest pan bez pieniędzy. Proponuję zwrot przegranej. Ależ, panie radco, nie mogę się na to absolutnie zgodzić. Brałem pod uwagę, że pan może odmówić, ale nie odmówi pan chyba przyjacielskiej pożyczki. Przygotowałem nawet pokwitowanie, żeby pan nie miał skrupułów. Dziękuję, Witte. Jest pan prawdziwym przyjacielem. A więc to Witte pracuje dla Anglików. Tego bym się nie spodziewał. Sielankowa atmosfera przyjęcia zostaje gwałtownie przerwana. Panie konsulu! Nieszczęście! Rose! Tam w altance! Nie żyje! Stało się nieszczęście. Rose została zamordowana w niemieckim konsulacie. Miała przy sobie coś dla J dwadzieścia trzy. Wiem, co miała przy sobie Rose. Zajmę się sam J dwadzieścia trzy. A ty uprzątnij wszystko w lokalu, przejrzyj rzeczy Rose, będzie z pewnością rewizja. W gabinecie konsula Grandela. Domyślałem się od początku, że pan nie jest przedstawicielem Ministerstwa Gospodarki. Czy ta kobieta zginęła z pańskiego rozkazu? Zapewniam pana, że nie mam z tym nic wspólnego. Ale zgadł pan. Istotnie przyjechałem, żeby zdemaskować szpiega angielskiego działającego na terenie konsulatu. Mieszkanie księcia Mżawanadze. Żeby zdemaskować szpiega angielskiego działającego na terenie konsulatu. Wydaje mi się, że wiem, kto to jest. Pauli! Książę podaje swemu słudze kilka zdjęć Klossa. Przyjrzyj się dobrze tej twarzy. Weź ze sobą noże. To się musi stać jeszcze tej nocy. Zrozumiałem, wasza wysokość może od tej pory uważać go za nieboszczyka. Tymczasem w gabinecie Grandela. Panna von Tilden? To niemożliwe. Miałem do niej całkowite zaufanie. Nie mam jeszcze stuprocentowej pewności. Jeżeli się omyliłem, pan będzie pierwszą osobą, której to powiem. Oczywiste, że dzisiejsza rozmowa zostaje między nami. Witte odpada, bo zaoferował pożyczkę. Petersa wielokrotnie sprawdzało gestapo, więc Rezman go nie przełknie. Oskarżyć Grandela to zbyt ryzykowne. Pozostaje tylko ta hitlerówka w partyjnym mundurze. Wyprowadzę pana bocznymi drzwiami. Lepiej, żeby policja pana nie widziała. Zaraz tu będą w związku ze śmiercią tej kobiety. Kloss wraca do hotelu, nie przeczuwając grożącego mu śmiertelnego niebezpieczeństwa. Pauli szykuje się do zadania śmiertelnego ciosu. Kloss ciska żwirem w oczy Pauliego. Nagle na miejscu walki pojawia się ktoś trzeci.
Wracamy do hotelu. Opatrzę ci ranę J dwadzieścia trzy. A więc to ty jesteś szefem. Zjawiłeś się w samą porę, dziękuję. W pokoju hotelowym. Rose musiała popełnić jakiś błąd i Witte zorientował się, że ona wie o jego koncie w banku, gdzie lokował pieniądze zarobione na machinacjach handlowych. To on ją zabił. Zapłaci nam za to. Zaofiarował mi pożyczkę i to mnie wprowadziło w błąd. Myślałem, że pracuje dla Anglików. Powiedziałeś Grandelowi, że Elza jest agentem Anglików. Tym razem trafiłeś i książę zareagował. Wysłał Pauliego, żeby cię zabił. Pojedziesz teraz do księcia i wyjaśnisz wszystko. Ja zajmę się panem radcą. Recepcjonista dzwoni do mieszkania radcy Witte. Pan do mnie? O tej porze? W jakiej sprawie? Proszę mnie wpuścić, mam dla pana ważną wiadomość. Przysyła mnie doktor Kloss. Co to? Kim pan jest? Co to ma znaczyć? Wiemy o tobie wszystko. Ty zabiłeś Rozę. Musisz zginąć. Kloss przyszedł do księcia Mżawanadze. Zostałem uprzedzony o pańskiej wizycie. Przepraszam za to, co się stało, ale miałem wszelkie powody, żeby pana podejrzewać. Mam interesującą dla pana wiadomość. Witte nie żyje. Pomyliliśmy się obaj. Pozwoli pan, że zatelefonuję natychmiast do konsula. Muszę naprawić swój błąd. Panie konsulu, przepraszam, że niepokoję pana w nocy, ale to dotyczy naszej ostatniej rozmowy. Miał pan rację, panna von Tilden jest uczciwą narodową socjalistką. Zdrajcą okazał się radca Witte. Poniósł zresztą zasłużoną karę. Dziwi się pan, skąd wiedziałem o pana rozmowie z konsulem? Otóż jeszcze przed wojną udało mi się umieścić w niemieckim konsulacie kilka mikrofonów. Do zadań panny von Tilden należy między innymi czuwanie, aby wszystkie działały bezbłędnie. Mam prośbę, żebyście przez pewien czas nie korzystali z informacji zdobytych tą drogą, bo inaczej w Berlinie nie uwierzą, że zlikwidowałem groźnego szpiega angielskiego w osobie pana Witte. A lepiej dla nas wszystkich, żeby uwierzyli. Proszę także przygotować mi pełny materiał obciążający naszego szpiega z wszystkimi dowodami jego zdrady. A teraz wypijmy za zwycięstwo nad Hitlerem i za współpracę, drogi sojuszniku.